Wniosek z tego wszystkiego jest taki, że jak się przekazuje krzaki konopi na konferencji prasowej z posłem, to policja nie reaguje, a w momencie, kiedy człowiek z tymi krzaczkami się oddala, policja wtedy zatrzymuje, przeszukuje, nagina często przepisy. No i tak to wygląda w tym kraju. Zalecamy każdemu, kto chce przekazać susz medyczny z zastosowaniem medycznym, u kogo faktycznie spełnia taką rolę, wraz z sadzonkami zrobić to z jakimś posłem oraz zwołać konferencję prasową. Wtedy najprawdopodobniej nie zostanie w ogóle zatrzymany. Policja
Policja odpuści czynności procesowe.
ominie temat.
Nie udało nam się, nie osiągnęliśmy dzisiaj celu ponownie. Natomiast będziemy próbować w dalszym ciągu go osiągnąć w przyszłości.
Celem w jakimś stopniu też było to, żeby kolejny raz nagłośnić sprawę medycznego zastosowania. Kolejnych kilkudziesięciu dziennikarzy o tym sobie posłuchało, coś o tym napisze prawdopodobnie, swoją ocenę wyrazi, a my dalej będziemy drążyć i skarżyć. Prawdopodobnie za pomocą posłów, 50 teraz, złożymy skargę konstytucyjną na niekonstytucyjność przepisu zakazującego medyczne stosowanie, czyli posiadanie, udzielanie oraz uprawę w zakresie, w jakim te trzy przestępstwa nie przewidują medycznego zastosowania lekarstwa powszechnie używanego w krajach zachodniej Europy oraz Stanów Zjednoczonych. Dziękujemy.